No to co? Czas robić następne misje. Co tu dzisiaj mamy nowego? Wszystko jest nowe! Pomóż pandoriańskim stworzeniom wrócić do domu. Uratuj konia. No to po kolei. Nasi zwiadowcy donoszą o pojawieniu się malutkiej szczeliny prowadzącej do Pandorii. Szczeliny takich rozmiarów zwykle szybko się zamykają, jednak przez tę przeszło kilka stworzeń. Paulina, podjedź do nich i zaprowadź je z powrotem do szczeliny, zanim ta się zamknie. Dobra. Zapomniane pola. Gdzie są zapomniane pola? Nie wiem. Zapomniane pola, zapomniane pola. To gdzieś w Jarlaheim jest? No nic, mam kropkę na mapie, będę improwizować jak zawsze. 3 minuty. Jedziemy. <laughs> No tak. Jak tam dojechać najłatwiej? Chyba przez Murland. Przez most. Ten, co go budowaliśmy. Znowu trzeba będzie dać ostrzeżenie. Uwaga, będą spoilery. Aha, miałam nie gadać, żeby móc przyspieszyć drogę. Dobra, to spróbuję się już nie odzywać, ale Eda Fielda będę musiała pozdrowić. Chociaż nie, chyba bliżej będę miała przez winnicę. I tam przez tę wodę przebiegnę. Tak, tamtędy pojadę. To nie <laughs> będzie spotkania z Edem Fieldem chyba. Zależy jeszcze, gdzie to drugie zadanie będzie. <laughs> Tak, przez winnicę będzie jednak chyba lepiej. Tak pojadę. <clears throat> O, widzę już tę szczelinę. <clears throat> Oj, ale ochrypłam. Spontanicznie. No jednak dobrze chyba, że tę drogę wybrałam, bo zrealizowano cel. Tam jakbym się przebijała przez Jarlaheim, to by... <gasps> Wow! Podjedź do pandoriańskich stworzeń, by zaprowadzić je do szczeliny. Ja mam te wszystkie płaszczki tam zaprowadzić? No nie, żartujcie. Ale one nie jadą za mną. Dokąd ja mam jechać? Nie wiem. <gasps> Co się stało? Aha, ja mam je zbierać, tak. Ja nie wiem, co się dzieje w ogóle. Zebrano 6. Ale co ja zbieram? Ja coś zbieram, ale nie widzę, co zbieram. Jestem tutaj w tym punkciku. Aha, już wiem. Bo one jakby nie znikają, tylko... No właśnie, ja na nie wskakuję. A one same wracają tam do tej szczeliny. A już widzę. O, jakie fajne one wydają odgłosy. O. O. Zbieram latające płaszczki. <laughs> Oj, uciekła mi. O, fajne zadanie. Znaczy misja. O. Wracajcie do domku, zwierzaczki. O.
Na początku ich było tyle, że nawet nie wiedziałam, że je zbieram. O, ej, ej. O, już. O, jakie fajne. Zwycięstwo. <laughs> Change rep level, soul riding. Aha, odblokowała mi się nowa nagroda. <laughs> Powróć na wybieg. Czyli ta opaska mi się odblokowała. Odbiorę ją sobie. No, okej. Uratuj konia. Dziki koń oddalił się od stada i wpadł w panikę. Aideen chciałaby, byśmy pomogli temu stworzeniu. Jeśli ty i Firewind do niego podjedziecie, być może uda ci się użyć światła Aideen, by go uspokoić i pozwolić mu powrócić do stada. Start. Jodłowy gaj. Okej. Zrealizowano cel. Podjedź do konia, by go uspokoić. O, czy to ten z serduszkiem? Nie, to inny. A, czyli znowu takie zadanie typu trzymaj się blisko ruchomego celu. Poziom paniki. O, pasek mojego poziomu paniki przesuwałby się pewnie w odwrotną stronę.
O, nowa muzyczka też jest. Fajnie. Doceniam takie szczegóły bardzo. O, jak fajnie! <laughs> Dobra. No to już tyle misji na dzisiaj. Nie mam więcej. Jakoś mi dzisiaj szybko to zleciało. No to do zobaczenia na YouTubie.